Seria Heroes of Might and Magic jest niezwykle kultowa. W tym roku debiutuje kolejna odsłona Heroes Olden Era, ale nie o niej dzisiaj. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się, co zostało wyrzucone z każdej odsłon serii, na ile oczywiście dało się coś odnaleźć. Przybliżymy Wam procesy twórcze, jakie towarzyszyły deweloperom oraz co zostało nam odebrane. My jesteśmy Cybix i Przemoc no nie i zapraszamy na materiał. Heroes dwa. Niewykorzystane grafiki na mapie przygody. W plikach gry znajdują się różne wersje graficzne cmentarzy dostosowane do różnych typów terenu. Istnieje również wersja ośnieżona, która pojawia się na jednej ze standardowych map zatytułowanej Peasants. Cztery artefakty ostateczne, ostateczna tarcza, ostateczny kostur, ostateczna korona i złota gęś. Posiadają miniatury przeznaczone do wyświetlenia na mapie przygody, jednak nie zostały one wykorzystane w grze. Wszystkie cztery artefakty ostateczne oraz księga zaklęć mogą zostać dodane do mapy przygody poprzez edycję heksadecymalną scenariusza i mogą być normalnie podnoszone przez bohaterów. Gra zawiera również plik art trzydzieści dwa I C N, będący pozostałością po Heroes jeden. Planowano jego użycie również w Heroes dwa, jednak wszystkie grafiki artefaktów zostały z jakiegoś powodu zmniejszone i ostatecznie usunięte. Powstała jedynie grafika zastępcza z dwoma X. Istnieje specjalne pole bitwy z trzema unikalnymi przeszkodami związanymi z cmentarzem. W plikach gry znajduje się niewykończona przeszkoda przeznaczona na pole bitwy z lawą. Gra zawiera zestaw niewykorzystanych kursorów myszy przeznaczonych dla zaklęć, mapy przygody oraz bitew. W plikach gry znajduje się ikona zaklęcia, która nie została zaimplementowana w grze. Brakuje innych pozostałości tego zaklęcia w plikach gry, a jego przeznaczenie pozostaje niejasne. Funkcja czekaj w bitwie. Podczas bitwy, która pozwala jednostce na opóźnienie swojego działania do końca tury. Niewykorzystane modyfikatory morale. Tchórzostwo w bitwie. W plikach gry znajduje się modyfikator morale o nazwie Tchórzostwo bitwy, które nie zostało zaimplementowane w grze. Bonus rycerza. Istnieje również niewykorzystany bonus morale przypisany do klasy rycerz. Jak miał działać? Nie wiadomo. Trzeci stos jednostek. Gra zawiera kod umożliwiający posiadanie trzeciego stosu jednostek, jednak funkcja ta nie została w pełni zaimplementowana. I jedno miasto, które mimo zaawansowanych prac nigdy nie trafiło do finalnej wersji gry. The Forge. O samym mieście mówiliśmy przy naszym materiale o kontrowersji związanej z tym miastem. Link w opisie. Planowano jako dziewiąte miasto w dodatku Armageddon's Blades, Forge miał wprowadzić do gry elementy science fiction łączące zaawansowaną technologię z klasycznym fantasy. Forge miał być frakcją zorientowaną na technologię, kontynuującą wątki z Might and Magic siedem For Blood and Honor. Miasto reprezentowało armię Castora, który reaktywował starożytną technologię i dążył do podboju Antagarichu. Wizualnie Forge przypominał industrialne miasto z futurystycznymi elementami, takimi jak czołgi, lasery czy wyrzutnie rakiet. Armia Forge składała się z siedmiu poziomów jednostek, z których każda łączyła elementy fantasy z technologią. Foot Soldier, goblin uzbrojony w blastery i noże, Cyberdead, zombie z piłami łańcuchowymi zamiast rąk, Pyromaniak, jednostki z miotaczami ognia, Bruiser, ogry wyposażone w wyrzutnie rakiet, Jump Trooper, Minotaur z plecakiem odrzutowym i szponami, Tank, ciało nagi osadzone na czołgu. Jednostka ta wzbudziła kontrowersję ze względu na przedstawienie nagiej postaci.
Juggernaut. W pełni zmechanizowany stalowy potwór zdolny do zadawania ogromnych obrażeń. Jednostki Forge miały być niezwykle potężne, nawet przewyższające Archaniołów, ale ich produkcja była kosztowna i ograniczona. Forge miało mieć dwie klasy bohaterów: cyborga, reprezentującego siłę, i technika, odpowiadającego za magię. W kampanii planowano pojawienie się postaci takich jak Castor, Maximus i Darkshard. Unikalną strukturą miasta była Tesla Coil, pełniąca rolę Grala. Dla zainteresowanych, dlaczego miasto nie trafiło, zapraszamy do materiału z linku w opisie. Obiekty na mapie przygody. Market of Time występuje w niektórych mapach, na przykład Titan's Winter i Warmonger. Alternatywne wersje budynków wiatrak, chata gnoli, szkoła magii, ognisko. Czerwony obelisk dla podziemnych terenów, dodany w późniejszym dodatku Horn of the Abyss. Alternatywne wejście do podziemia, również dodane w Horn of the Abyss. Wersja mapowa balisty, wózek z amunicją, namiot medyka, księga zaklęć, gral, katapulta. Dostępne z grafikami zastępczymi. Te obiekty można do edytora map, jeśli nie są oficjalne dostępne w grze. Nieużyte jednostki, animacje i dźwięki. Will of the Wisp i Lobostrocity. Jednostki obecne w plikach gry, ale nie zaimplementowane. Z czego Lobostrocity miało być jednostką żartem. W grze pojawiają się animacje rzucania czarów dla takich jednostek jak wampir, mroczny rycerz, harpie, minotaury czy cyklopy królewskie. Świadczy to o tym, że na etapie produkcyjnym miały one kiedyś pełnić pewnie inną funkcję lub też posiadać alternatywne umiejętności. Istnieje też alternatywna animacja ataków centaurów, gdzie te rzucają włócznią zamiast atakować nią w zwarciu. Są to pozostałości po Heroes of Might and Magic dwa. Niewykorzystane zaklęcie Strach. W plikach gry znajduje się w pełni zaimplementowany, lecz niedostępny w normalnej rozgrywce zaklęcie czwartego poziomu o nazwie Fear. Zaklęcie to unieruchamia przeciwnika, uniemożliwiając mu atak i znacznie ograniczając ruch. Wersje zaklęcia różnią się siłą efektu w zależności od poziomów umiejętności magicznych bohatera. Podstawowy, standardowy efekt z połową kosztu many, zaawansowany podwójna kara do ruchu, ekspercki potrójna kara do ruchu. Zaklęcie to zostało usunięte, ponieważ jego efekt był zbyt podobny do negatywnego morale. Mechanika ta została później zaadaptowana jako specjalne umiejętności Smoka Azurowego w dodatku Armageddon's Blade, choć z nieco innym działaniem. Niewykorzystany budynek Cytadeli. W Cytadeli na jednym ze szkiców widać budynek zwany młynem wodnym. Do czego miał służyć? Nie wiadomo. Niewykorzystane portrety bohaterów. Są dwa wstępne rendery dwóch bohaterów, o których nie wiadomo, do jakiej frakcji mieli należeć oraz kim byli. Jednakowoż można się tutaj doszukiwać wstępnych koncept artów Sylwii z zamku oraz Gerwulfa z Cytadeli.
Według jednego z pracowników Nivalu pierwotnie Nagi miały być jednymi z jednostek Akademii, a dopiero z czasem rozważono ich jako ewentualną jednostkę neutralną. Dopiero później rozwijana mitologia Ashanu pozwoliła ich umieścić jako osobną, niezależną frakcję. Spójność pomiędzy szkicami koncepcyjnymi Akademii oraz Nag wydaje się potwierdzać tę tezę. Natomiast Erwan, współtwórca świata Ashan, twierdził, że obecność śladów Nag w Heroes pięć wynika z zamieszania oraz z wczesnych prób implementacji tej frakcji z myślą o Heroes sześć, które początkowo były stworzone przez Nival na silniku piątej części. W innej wypowiedzi Erwan zasugerował, że Sanktuarium faktycznie było brane pod uwagę już przy tworzeniu Heroes pięć, ale poza bardzo wczesnymi konceptami nie powstało wówczas nic konkretnego. Było to jeszcze przed rozpoczęciem prac nad dodatkami. Teoretycznie oznacza to, że modele jednostek z gry nie były częścią próby wprowadzenia Sanktuarium do H pięć, choć szkice koncepcyjne mogły już wtedy istnieć. W plikach gry znajduje się również model Jaszczuroczłowieka, który być może miał pełnić rolę kolejnej jednostki neutralnej. Wśród odnalezionych materiałów znajdują się szkice przedstawiające alternatywne wersje Feniksa oraz ognistego ptaka. Jeden z nich ukazuje Feniksa w wersji zmiksowanej, co sugeruje eksperymenty z wyglądem tej jednostki. W plikach gry odkryto statystyki jednostek, które ostatecznie nie trafiły do finalnej wersji gry. Przykładem jest Yeti, którego parametry sugerują, że miała być to jednostka czwartego poziomu oraz Czarny Rycerz, planowany jako jednostka szóstego poziomu. Wczesne wersje portretów Izabeli i Godryka różnią się od tych znanych z finalnej wersji gry. Portret Izabeli przypomina kadr z filmu Van Helsing, co może świadczyć o inspiracjach filmowych podczas tworzenia postaci. Nie znalazł się też tajemniczy bohater Akademii, który swoim wyglądem trochę przypominał żywiołaki umysłu z Heroesów trzecich. Temkan miał mieć zdolność związaną z przyspieszaniem czasu. Zaklęcie Boski Gniew miało pojawić się w dodatku Dzikie Hordy jako czar czwartego poziomu magii światła. Jego działanie polegało na zadawaniu większych obrażeń wrogom, którzy wcześniej zabili więcej jednostek. Ostatecznie zostało zastąpione przez Boską Zemstę, prawdopodobnie ze względu na zbyt brutalny efekt wizualny. W plikach gry zachowały się elementy wczesnego interfejsu, takie jak minimapa w stylu pirackim czy przycisk inicjatury o nazwie E O T Button. Te elementy pokazują, jak zmieniał się wygląd gry w trakcie jej rozwoju. W wersji beta ekran werbunku jednostek wyglądał inaczej niż w finalnej wersji. Zawierał specjalną arenę dla jednostek oraz panel z ich opisami i statystykami. Planowano najbardziej rozbudowane ekrany Gildii Magów i Karczmy. W Gildii Magów elementy po lewej stronie miały wywoływać ekran z zaklęciami odpowiedniego poziomu, a w karczmie planowano interaktywne elementy takie jak kufel wyświetlający pogłoski czy sztylet oznaczający Gildię Złodziei.
Wczesne wersje ekranów miast były zorientowane poziomo, w przeciwieństwie do finalnej wersji gry. Patrząc na te wszystkie screeny koncepcyjne, można odnieść wrażenie, że Nival na początku starał się jak najbardziej odwzorować to, co było w trójce, a dopiero na tej podstawie zaczął dokładać jakieś takie swoje pomysły, jak chociażby to, że w piątce, chyba jako jedynej grze serii, nie mamy takiego klasycznego widoku miasta, tylko mamy te monumentalne cinematiki, które w zasadzie spodobały się większości fanom. Mimo to niektóre portrety z bety mnie osobiście się bardziej podobają niż niektóre z tych z oficjalnej wersji gry.
W przypadku Heroes sześć, jak kiedyś mówiłem podczas Q and A, jest to niekochane dziecko Ubisoftu, które przez zawirowania z deweloperami bardzo zostało pocięte. Najbardziej dostało się miastom, które do gry nie trafiły. Akademia. Fani serii Heroes of Might and Magic dobrze znają frakcję Akademii. Magiczne miasto pełne czarodziei, dżinów i potężnych golemów. W Heroes sześć jednak Akademia nie pojawiła się w finalnej wersji gry. Czy to oznacza, że nigdy jej nie planowano? Wręcz przeciwnie. Istniały konkretne koncepcje, szkice i projekty, które pokazują, jak miało wyglądać. Z dostępnych materiałów wyłania się obraz bardzo dopracowanej frakcji, zarówno wizualnie, jak i koncepcyjnie. Akademia miała składać się z siedmiu jednostek, z czego większość stanowiła odświeżenie znanych konceptów, ale i pojawiły się nowości. Tancerka z sztyletami lub też tak zwana derwiszka. Zwinna wojowniczka, która prawdopodobnie miała zamienić gremliny jako jednostka strzelająca. Mag. Klasyczna jednostka dystansowa, ale z nową, odświeżoną stylistyką. Dżin. Eteryczna istota, która pozostała przy swojej kobiecej płci i nabrała bardziej cielesnych kształtów. Golem. Ciężka jednostka walcząca, stanowiąca zlepki kamieni złączone magią. Rakshasa. Potężna zwierzęca ludzka istota o ogromnej sile, kontynuująca pomysł z Heroes of Might and Magic pięć. Gargulec. Kolejny konstrukt, który w tej wersji miał wyglądać jak machina zespojona magią. Odbiegał od klasycznego kamienia na rzecz mechanicznego wyglądu. Tytan. Koronny klejnot frakcji, potężny, jak zawsze majestatyczny i najbardziej zaawansowany technologicznie konstrukt. Do tego mamy koncept art, jak miał wyglądać jeden z bohaterów Akademii, lub jest to też zwykły render prototypowy. Wizualnie Akademia miała uderzać w orientalne motywy, złote zdobienia, unoszące się platformy i tajemnicze artefakty. Twórcy planowali nadać jej wyjątkowy charakter, który odróżniałby ją od innych frakcji. Niestety, mimo ambitnych planów, Akademia nigdy nie trafiła do finalnej wersji gry. Powody? Jak zwykle w takich przypadkach, ograniczenia budżetowe, zmiany priorytetów, a do tego prawdopodobnie obawy przed odejściem od głównego tonu gry, wszak magia działa tutaj, jak wiemy, totalnie inaczej i pytanie, na ile frakcja magów miałaby sobie tutaj radzić. Reakcje fanów po opublikowaniu szkiców były jednoznaczne. Wielka szkoda, że Akademia nie została wprowadzona.
Wielu w nich wyraziło nadzieję, że Ubisoft wykorzysta ten pomysł w kolejnych częściach serii, co też się stało. Akademia w Heroes siedem trafiła praktycznie w takim samym składzie jak planowano. Nie zachowały się jednak tylko derwiszki, które zostały zastąpione kabirami, a sami magowie weszli na dywan zamiast stać bezczynnie z kijem. Forteca i Sylwan. Dwie frakcje, które również finalnie zawitały do grona frakcji Heroes sześć, a były gdzieś tam planowane. Na sam początek większy pewniak, o ile można takich mówić na podstawie jednego artu, to miasto Krasnali. W okolicach marketingu Heroes sześć ta oto grafika, gdzie prezentowano trzy jednostki, które podobnie jak w Akademii trafiły potem do siódemki. Plakat miał mieć na celu zaprezentowanie frakcji krasnoludów jako integralnej części Ashanu, co znane było z Heroes pięć. Jako że Heroes sześć stawiał bardziej na rozwój lore świata od Ubisoftu. Ciekawe jest to, że na wczesnych grafikach fortecy ten krasnoludołu jest krasnoludzkich rozmiarów, podczas gdy w Heroes siedem to istny gigant. Do tego w wydanym w dwa tysiące czternastym roku Might and Magic X mamy możliwość grania zwiadowcą, magiem run i strażnikiem. Wszystkie trafiły potem do Heroes siedem, więc faktycznie założenia fortecy w Heroes sześć mogą być jeszcze bardziej trafne. W przypadku Sylwanu można mówić tutaj o teoriach spiskowych bardziej niż faktycznych planach. W dodatku do Heroes sześć jedynie napomina się o elfach i zaznacza ich obecność w świecie oraz w fabule. Możliwe, że planowano kiedyś ich wprowadzenie, co wynika z tego, że w samym Might and Magicu X, który wyszedł rok po dodatku, mamy arty związane z potencjalnymi bohaterami Sylwanu lub jednostkami tegoż miasta, ale to raczej powinniśmy traktować jako ciekawostkę niż fakt. Sylwan w Heroes sześć to jedynie ciekawa teoria uzupełniająca to, co wspomniałem o fortecy w Might and Magicu.
Kiedy Ubisoft przystąpił do prac nad Heroesami siódmymi, obiecał, że będzie słuchać fanów. Skąd my to znamy? Tak samo mówi w wypadku Olden Ery. Przepraszam, studio Unfrozen mówi tak o Olden Erze. W wypadku siódemki gracze faktycznie zostali zaangażowani w proces tworzenia gry w dosyć wyjątkowy sposób, mianowicie poprzez głosowanie. Ich decyzje miały wpływ na ostateczny kształt tytułu, w tym na wybór frakcji, wygląd miast czy nawet zawartość edycji kolekcjonerskiej. Pierwsze głosowanie z września dwa tysiące czternastego roku postawiło fanów przed wyborem Forteca Krasnoludów czy Elficki Sylwan. Zwyciężyły elfy, zdobywając sześćdziesiąt sześć procent głosów, krasnoludy musiały więc ustąpić miejsca na jakiś czas. Choć twórcy zapowiadali, że przegrane frakcje nie wrócą jako D L C, w dwa tysiące szesnastym roku Forteca jednak powróciła w dodatku Trial by Fire. Co ciekawe, krasnoludy zdobyły więcej głosów niż w Inferno, co sprawiło, że stały się takim trochę, nazwijmy to, brązowym medalistą wśród tych wszystkich głosowań. Być może to właśnie ten fakt oraz sentyment fanów przesądził o ich powrocie w D L C-ku. Zostańmy przy zwycięzcy z pierwszej ankiety. Do wyboru mieliśmy kilka wariantów armii Sylwanu: defensywnej, zrównoważonej lub ofensywnej. Wygrała opcja ostatnia, co sprawiło, że wiele ciekawych jednostek trafiło do szuflady. Wśród porzuconych znalazł się wąż korzenny i pyton, czyli taki szybki sabotażysta o zdolnościach zatruwania. Srebrny, złoty jednorożec, czyli jednostka wsparcia z klasyczną odpornością na magię. Szmaragdowy rycerz, silna jednostka naziemna z możliwością zdolności atak i powrót. Feniks, legendarna, samowskrzeszająca się jednostka czempiona, finalnie wrócił do gry jako ognisty ptak w dodatku. W kolejnym głosowaniu zmierzyły się dwie potężne frakcje, Loch oraz Inferno. Loch zwyciężył pięćdziesiąt sześć procent do czterdziestu czterech procent, co skutkowało eliminacją Inferna z podstawowej wersji gry. Ale nie oznaczało to całkowitej banicji. Sukuby i niszczyciele pierwotnie przypisane do Inferna pojawiły się w grze jako jednostki neutralne. A w jednym z późniejszych wywiadów twórcy ujawnili, że gdyby Inferno wygrało, kampania nie opowiadałaby o kolejnym zaćmieniu, lecz o losie dwojga czarodziei, którzy stali się Inkubem i Sukubem. Motywem przewodnim miała być cena wolności. Armię Lochu również poddano głosowaniu, gdzie tutaj wygrał wariant zrównoważony, co sprawiło, że część niezwykle klimatycznych jednostek została niestety anulowana. Wśród porzuconych znaleźli się czyhający w cieniu, czyli duchowe oczy debiutujące w Heroes sześć z negatywnymi efektami debufującymi, poniekąd trafili do gry jako jednostka oblężnicza. Harcownicy, ostrza mroku, szybkie, ofensywne jednostki z mechaniką atak-powrót, coś znanego z Krwawych Furii z Heroesów piątych. Bezimienni zabójcy, czyli ofensywne jednostki z teleportacją i szybkim atakiem znanym z Heroesów szóstych. Podobnie jak czyhający, w ostatecznej wersji gry trafili jako machina oblężnicza. Mantykory, czyli klasyczne latające bestie, które finalnie powróciły jako jednostka neutralna. Ubisoft pozwolił graczom również zdecydować o wyglądzie miast. W przypadku Sylwanu zwyciężyła wizja drzewnej wyspy oświetlonej blaskiem księżyca, odrzucono natomiast koncepcję leśnego sanktuarium oraz klasycznego tańca nowego świtu znanego z Heroes pięć. Wybory dotyczące zawartości edycji kolekcjonerskich również budziły emocje. Fani wybrali figurę Iwana Stratega zamiast wersji bojowej z mieczem, a także talię kart Tarota zamiast flagi Księstwa Gryfa. Pierwotnie projekt Liszy i Wampirów były niemal identyczne jak w Heroesach szóstych, co wywołało burzę niezadowolenia. Ubisoft ugiął się i zorganizował głosowanie na nowe modele. W obu przypadkach wygrały projekty Lisza jako kapłana śmierci, a także Wampira jako krwawego potwora. Tyle ode mnie na dziś. Do zobaczenia.
To tyle ode mnie na dziś. Żegnam Was cieple. Na razie.